Wyjątkowa historyczna debata dzięki Narodowemu Bankowi Polskiemu, dzięki wspaniałej grupie uczniów tej szkoły weźmiecie udział w wyjątkowej debacie. Pozyskacie wiedzę na temat cyberbezpieczeństwa, na temat cyberbezpiecznych finansów. Zapraszam Was na wyjątkową 30-minutową podróż po cyberbezpieczeństwie. A to nasz wyjątkowy cyberbezpieczny team. Ludzie, którzy poświęcili własny czas, zdobyli wyjątkową wiedzę i przy moim lekkim wsparciu zrobili niesamowitą pracę, pozyskali wyjątkową wiedzę. Powitajcie ich gorącymi brawami! Pierwszy cyberbohater, na pewno go znacie, Skarbiec Walut Dawid! A teraz nasz sieciowy skarbiec Nadia! Witamy! I Toyota Michael, czyli haker inwestora. Powitajcie wielkimi brawami! Niezastąpiony nasz człowiek od techniki, ale też człowiek z wielką wiedzą, siedzący tutaj z tyłu, zróbcie się i brawa dla Teraz nasza młoda płatność, zapraszamy! I Łukasz dzisiaj z nami jako legenda inwestor, witamy! I została nam ostatnia, ale wcale, słuchajcie, nie najsłabsza, wprost przeciwnie, jak mówią na niektórzy na sali, ostatni będą pierwszymi. Agata znana dzisiaj jako transakcja Klik. I słuchajcie, na początek będzie troszkę wiedzy o cyberfinansach, które wam przekażemy i mam nadzieję nauczymy was, dlaczego warto troszeczkę pamiętać, troszeczkę się nauczyć, troszeczkę uważać, żeby de facto nie stracić Kasy. Wiecie, że kasy nigdy dosyć, więc warto dbać o to, żeby ta kasa nam tutaj nie znikała i zaczynamy, słuchajcie, naszą prezentację.
No dobra, cześć wszystkim. Może omówimy ten pierwszy slajd. Czym właściwie jest cyberbezpieczeństwo? Jest to ochrona przed zagrożeniami, które czyhają na nas w internecie i chodzi tu głównie o zabezpieczenia naszych danych osobowych przede wszystkim, haseł, urządzeń, kont przed hakerami, oszustami, wirusami. Z tym jest trochę jak z zamkiem w drzwiach. No chyba nie zostawiacie otwartych drzwi do domu. No to tak samo nie powinniśmy zostawiać otwartych furtek w internecie. Jest to sposób ataku, w którym haker jest pomiędzy nami, a serwisem, urządzeniem, z którym się łączymy i dzięki temu widzi on wszystko, co robimy w sieci.
Dziękujemy Kacprowi. Słuchajcie, taka niewdzięczna rola, bo trzeba troszeczkę pobudzić, więc trochę ja informacji zaprezentuję, ale postaram się zrobić to szybko. Słuchajcie, warto uważać. Dzięki panu Kacprowi mamy przygotowany na koniec quiz. Poprosimy was o wyciągnięcie telefonu, a ja wynegocjuję z panią dyrektor, jako że w gminie szkoła się udało, u nas pewnie też się uda, że kto dobrze wypadnie w teście, ten może poniedziałek bez pytania. Więc bardzo prosimy o uwagę o tym, co będę mówił, a o czym będziemy mówili, będą mówili wasi koledzy. Słuchajcie, dlaczego cyberbezpieczeństwo jest takie ważne? Jak państwo wiecie, istnieje taka instytucja jak NAK, Narodowe Akademickie Sieci Komputerowe, dzięki której mamy internet też w tej szkole, która zapewnia internet właściwie w całej Polsce, ale też ma tam komórkę zajmującą się cyberprzestępczością. I co się dzieje, proszę Państwa? Macie taką krótką informację akurat z Dziennika Rzeczpospolita. Co roku lawinowo przyrasta ilość cyberataków. Ostatnie dostępne dane, proszę Państwa, z 2023 roku mówią o tym, że tych ataków było 80 tysięcy. Ponad 7 tysięcy poważnych ataków na systemy cyberbezpieczeństwa każdego miesiąca, a jeszcze 2 lata wcześniej było ich tylko 30 tysięcy. I my wiemy, proszę Państwa, że z każdym rokiem cyberataków przybywa, a te cyberataki oznaczają też to, że ktoś chce zgarnąć waszą kasę, ktoś chce ukraść waszą tożsamość, więc musicie wiedzieć, czym jest cyberbezpieczeństwo i musicie wiedzieć, jak przed takimi sytuacjami się bronić.
Internetowej i mobilnej trzeba pamiętać, aby używać silnych haseł, ponieważ nie chcemy, aby haker z łatwością wszedł nam na konto.
Regularnie aktualizować systemy operacyjne oraz aplikacje, korzystać z antywirusów i unikać publicznych Wi-Fi, ponieważ nigdy nie wiemy, czy będzie tam szkodliwe oprogramowanie.
Teraz powiemy sobie o cyberbezpiecznej karcie płatniczej. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, żeby nie udostępniać nikomu danych karty czy ważności kodu CVV bądź CVC, co wiąże się również z bezpiecznym przechowywaniem takiej karty. Unikajcie podejrzanych stron i korzystajcie z zabezpieczeń, np. autoryzacja w aplikacji bankowej. Ponadto ustawiajcie limity swoich płatności i regularnie sprawdzajcie historię swoich wydatków. Teraz omówimy sobie rolę NBP, czyli Narodowego Banku Polskiego. Jedna z ról to NBP tworzy przepisy, które muszą spełniać banki i firmy, które obsługują płatności. Cały czas kontroluje, czy systemy są odporne na różnego typu oszustwa. NBP również pilnuje tego, aby przelewy trafiały tam, gdzie powinny i trafiały bez opóźnień, a ponadto edukuje nas w różnych sprawach o tym, jak bezpiecznie funkcjonować w internecie.
Jak chronić swoje dane w sieci? W internecie nasze dane są szczególnie narażone na wszelkiego rodzaju nadużycia, włamania i kradzieże, dlatego aby je chronić, warto przestrzegać kilka takich podstawowych zasad, takich jak silne hasła, długie, unikalne, zawierające małe i duże litery i znaki specjalne. I najlepiej, aby nie stosować tego samego hasła do różnych kont. Unikać podawania swoich danych, takich jak numeru PESEL, numeru karty, dowodu osobistego i uważajmy na phishing. Jest to metoda oszustwa internetowego, w której cyberprzestępcy próbują podszyć się pod zaufaną osobę i wyłudzić zaufane informacje. Jak zachować się w przypadku cyberprzestępstwa? Po pierwsze, nie panikujmy, tylko ze spokojem podejdźmy do sytuacji, zabezpieczmy dowody, poróbmy zrzuty ekranu wiadomości, maili lub innych form oszustwa. Zmieńmy hasło, szczególnie jeżeli podejrzewamy, że nasze konto zostało naruszone, natychmiast zmieńmy hasło i zainformujmy odpowiednie instytucje. Jeżeli dotyczy to konta bankowego, poinformujmy bank, że taka sytuacja miała miejsce.
Pamiętam, jak się spotkaliśmy pierwszy raz, to wam pokazywałem takie papierki. Lubicie te papierki, nie? Może na wyższych nominałach, ale je lubicie. Proszę Państwa, to jest, co wy jeszcze znacie, a już wasze dzieci prawdopodobnie nie będą znały. Dzisiaj w takich państwach jak Szwecja, ale również w Polsce już się robi dyskusję, żeby w ogóle odejść od pieniądza papierowego. Też Państwu pewnie mówiłem, pamiętacie, dzisiaj Bank Wielkiej Brytanii, Bank of England mówi, że jedynie 8% funtów w obiegu to są pieniądze właśnie, które mają taką formę. Też pamiętacie, pokazywałem wam akurat w Wielkiej Brytanii kawałki plastiku. Za chwilę nie będzie. Nie będzie tych papierków, nie będzie plastiku. Będziecie Państwo musieli robić to, co już robicie. Płacić zegarkiem, płacić telefonem, używać wyłącznie cyfrowej wersji pieniądza. To też oznacza, że musicie pilnować swoich cyfrowych danych, musicie uważać na to bardziej niż uważacie dzisiaj na swoje portfele, bo w innym przypadku zostaniecie po prostu bez niczego. No i nadszedł moment, kiedy możecie wyciągnąć swoje telefony. Nadszedł pierwszy dzień dać brawa. Pogratulujcie im za prezentację. A teraz prosimy, wyciągnijcie telefony. Pani dyrektor do nas przyszła, też witamy serdecznie, pani dyrektor potwierdziła. Ci, którzy robią dobrze ankietę, mają w przyszłym tygodniu jeden dzień bez pytania. Warto wziąć udział w ankiecie, zapraszamy. Pytań jest 17, to jeszcze z 4 minutki, słuchajcie. Nie zróbcie wstydu, słuchajcie, w szkołach podstawowych ten test robią na 170 punktów. Także mam nadzieję, że u was będzie komplet. Jak idzie? To słuchajcie, starajcie się skończyć, bo jeszcze jest sporo atrakcji zaplanowanych na dzisiaj. A czas biegnie nieubłaganie.
Argumentem jest to, że bezpieczeństwo jest ważniejsze niż anonimowość. Pełna anonimowość sprawia, że oszuści i złodzieje trudniej ponoszą konsekwencje swoich czynów, a banki i instytucje finansowe pomagają chronić klientów przed wyłudzeniami, co nie byłoby możliwe w całkowitej anonimowości systemu.
Nagrodźcie ich wielkimi brawami, a potem głosujecie nogami! Brawo, brawo! Kto zmienił zdanie, ten się przeszkadza. Zapraszamy do finału!